Cześć, witam Was serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. Dzisiaj trochę takich informacji. Także jest dla Was przygotowane dwa fajne artykuły. Norbert napisał, projekt na 100% z niesamowitym zespołem DefiChain, także linki znajdziecie pod filmikiem. Także warto poczytać o DeFiChainie, co oni tutaj właśnie stworzyli. Nadal tam bonus trwa. 30 dolarów w DeFiChainie, także warto wchodzić. I też to, co wczoraj mówiłem, tutaj Norbert napisał właśnie o tym, o tej apce właśnie. Wiadomo, nie są kokosy na tych różnych kranikach tego typu, ale to zawsze coś. Jeżeli ktoś chce działać i po prostu przez zabawę się po prostu zdobywać jakieś darmowe kryptowaluty, a wymienić jest na wiele, wiele opcji wymianki tych punktów Sense na różne kryptowaluty, a dosłownie na minimum to minimum wypłaty momentalnie się zbiera, wypłaca to tylko na Coinbase'a, także ktoś jak lubi takie kraniki, takie aplikacje, to zapraszam do poczytania. Poza tym jeszcze powiem Wam, że już mi brakuje niedużo, mam 40, już prawie 6000 punktów na OnePlay. Trochę sobie gram, bo trochę więcej czasu mam i brakuje już niedużo, żeby otworzyć tą skrzynię i zobaczymy, co w tej skrzyni będzie. Także będę otwierał ją przy Was, jak już zdobędę te 50 tysięcy Wombucksów i zobaczymy, co tam się kryje w tej skrzyni. Bo tak jak ci, co widzą teraz pierwszy raz, na OnePlay można grać w różne gry i przez telefon, i normalnie też przez komputer, czy na laptop i zdobywać Wombucksy, które tutaj jak klikniemy Join, to wymienimy je albo na EOS, albo na Bitcoina. Także też można się tutaj fajnie pobawić. Jeszcze co tutaj ciekawego było. Aha, właśnie coś tak śmiesznego, jeżeli właśnie tak napisałem, że przedtem jak ludzie nie kupowali za 500 dolarów Bitcoina, po 2000, tam i po 5000, i 10 tysięcy, za 60 tysięcy już było za drogo, to teraz mamy Bitcoina za 19,99 w Lidlu w postaci lodów. To jest tak chyba na osłodzenie dla osób, które nie wchodziły przy niskich cenach, albo w ogóle cały czas się zastanawiają, wejść czy nie wejść. Zresztą to nie jest porada inwestycyjna. Niektórzy po prostu tego nie czują i myślą, że lepiej będzie, jeżeli nic nie będą robić.
Ale widzę, że coraz więcej osób zaczyna interesować się rynkiem, bo widzą, że tracą przez tą właśnie inflację. To, że ogólnie i nie tylko i w Polsce, i w Anglii, i w każdym kraju na świecie nie jest ciekawie przez tą inflację i każdy traci, a praca jak praca, w jednych miejscach jest więcej, w jednych mniej, także warto wziąć czasami sprawy w swoje ręce. Nie tylko są kryptowaluty, są inne jeszcze opcje zarabiania, także każdy znajdzie coś ciekawego. Grunt, żeby, jak to można powiedzieć, ruszyć swój tyłek i zacząć coś w końcu robić. Co tu jeszcze było? Aha! O ten airdrop Chihuahua, co był wcześniej na Juno i dla Osmosis, to jeszcze teraz dla stakerów Atoma jest do odebrania. Będzie rozdawany. Tutaj wklejałem taką informację, że on będzie rozdawany aż do końca roku, 22 grudnia do początku 22. Czyli tu jest 5 miliardów. To już jest dla tych, co mieli Atom. Właśnie się zdziwiłem, bo wczoraj miałem, tak patrzę, ileś tysięcy więcej tej Chihuahy i nawet nie wiedziałem, bo nie wiedziałem tego tweeta wcześniej, bo za Juno wcześniej odebrałem i z Osmosis to było za... I tu było na przykład w zależności albo się dostało za Juno, albo za Osmosis. Dwóch naraz się nie dostało tutaj. I ja tutaj dostałem za Osmosis, bo dostałem równo 70 tysięcy tych Chihuahy, a za każdą sztukę było 100, za każdą sztukę Osmo w stakingu dostawało się 100 Chihuahua. Czyli na to wychodzi, że ja dostałem za Osmo. Teraz właśnie będą rozdawać. Ktoś może jeszcze... <coughs> Przepraszam. Ktoś może z Was jeszcze nie widzieć na przykład za Atoma tej Chihuahy, ale jest jeszcze czas, oni po prostu nie wiadomo, w których momentach na które portfele zrzucają, także trzeba tylko pilnować. Jak sobie to sprawdzić? Albo wejść sobie ikonek z portfelem Keplr, zrobić tutaj na Omniflix i z automatu Wam się tutaj wyświetli, że coś dostaliście. Albo przez Osmosis wejść i po prostu kliknąć tutaj na depozyt. Was poprosi od razu, żeby połączyć, jeżeli ktoś nigdy nie łączył, żeby połączyć to z portfelem Keplr na Chihuahua, na tą Chihuahua i wtedy, jeżeli Wam się będzie należeć, to tutaj Wam się wyświetli, ile możecie na przykład zdepozytować. Tutaj Wam się wyświetli. Czyli automatycznie to będzie na portfelu Keplr. Także jeszcze parę dni zostało do sprawdzania, także warto sprawdzać, czy Wam się należy ten airdrop.
I co jest bardzo ważne, to już w drugim kwartale 2022 roku będzie właśnie bardzo ciekawie na kosmosie, bo stakując kosmos, to zależności będzie od walidatorów. Będziemy dostawać nie tylko Atom za staking, ale też inne kryptowaluty. To w zależności, co walidator będzie bardziej preferował, bo na przykład możemy stakować u jakiegoś walidatora na przykład Atom, dostajemy nagrody w tym za staking Atoma, ale możemy dostawać jeszcze w CRO, czyli w tym CRO i powiedzmy w Comdexie i w Juno, albo walidator inny na przykład będzie bardziej te nowe projekty, które wchodzą na ekosystem Kosmos i są tworzone na tych aplikacjach, będzie preferował, że będziemy dostawać nowe, nowe kryptowaluty. Także dość ciekawie w drugim kwartale się będzie działo na Cosmos Hubie, także tu może to nie jest za wyraźne zdjęcie, to, ale tak to wygląda, to jest teraz, jak na przykład mamy tych walidatorów teraz, to dostajemy tylko Atom. A tutaj w przyszłości będzie tak, że na przykład poza Atomem będziemy na przykład dostawać jeszcze 3 ten. I pewno będzie trzeba zaznaczyć, co byśmy chcieli odbierać. Także może być bardzo ciekawie. Poza tym, co tam jeszcze widziałem, że ci, co na przykład robili NFT na OpenSea, ale to chyba dotyczy się tylko Ethereum, mają do odebrania airdropa SOS, się tak nazywa, ten token. Także niektórzy tam bardzo ładnie pozgarniali. Tak, to tutaj stąd wszystko. Aha, o tych artykułach mówiłem, pozgarniali. Ten airdrop, który ja akurat w niego nie wchodziłem, co był sporo jakiś czas temu, każdy tam wrzucał czy na Twitterze, czy na Facebooku, czy innych social media, że odbierz Masku, czyli że airdrop od MetaMaska okazał się skamem. Tam uciekli po prostu z kasą, kto kupował te tokeny i tak to się skończyło. Także czasami w te trefne, jak nie ma informacji na głównych social mediach, na przykład na Twitterze, czy gdzieś, że jest gdzieś airdrop, to lepiej nie wchodzić, lepiej nie ryzykować. Albo robić po prostu na jakimś takim oddzielnym portfelu, żeby po prostu nie stracić swoich kryptowalut. Poza tym ja się dzisiaj patrzyłem, Social Good do 31 stycznia przedłużył to swoje promo $200.
Od 27 do 31 stycznia trwa, czyli jeżeli ktoś pobiera aplikację i robi zakupy przez nią na przykład na AliExpress, najlepiej AliExpress lub eBay, bo wtedy mamy tam 100% z AliExpress zwrotów w tym kryptowalucie Social Good, albo w tym 50% na eBayu też w tej kryptowalucie. I wtedy osoba i polecona, która zrobiła to, dostanie 200 dolarów i osoba, która polecała, to też dostanie 200 dolarów w tym Social Good. Wiadomo, na cashbacki trzeba trochę poczekać. Nie ma tak hop siup i od razu. Także powiem Wam, że ja jak zaczynałem latem Social Good, to pierwsze cashbacki gdzieś jakoś wleciały chyba w sierpniu, chyba jakieś pierwsze, później we wrześniu i coraz więcej i coraz więcej. Bo tak jak mówiłem w wcześniejszych filmikach, my akurat kupujemy coś, bo handlujemy na eBayu, to kupujemy i koperty, i to, i tamto, różne rzeczy. Także sporo tych cashbacków nam wpada dzięki temu. I teraz się już zapętliło, że z miesiąca na miesiąc nam cały czas wpadają. A ktoś jak zacznie teraz, to po prostu będzie musiał troszkę poczekać. Ale to są darmowe pieniądze, także jeżeli ktoś zamierzał coś sobie kupić i ma te 150-200 zł na wydanie, zakupienie sobie czegoś, co potrzebuje, bo nie mówię, żeby specjalnie kupować, to może zyskać tych 200 dolarów, na obecny moment 200 dolarów w tym Social Good, bo to może za miesiąc powiedzmy dostanie tych przykładowo 200 tokenów i za powiedzmy za 2 miesiące ten cashback zejdzie to całe, może być to warte na przykład 100 dolarów albo 150, ale też być może i warte 300 czy 400, bo na przykład skoczy do góry. To i tak się opłaca, bo żadne cashbacki nie dają takich zwrotów. Także tu warto sobie wejść. I co? Mamy odreagowanie na rynku. Mamy odreagowanie i widzicie 7, prawie 8% Bitcoin poleciał, Ethereum też 7,3%. Zobaczymy. Po prostu jakaś poleciała duża sprzedaż. Chociaż też są, ale Cardano odbija. Z tego co widać, ale coś ja tutaj właśnie na tym, jeżeli chodzi o Cardano, dawałem na Twittera, raczej retweetowałem. Tak, że na przykład na Kosmosie już jest 262 aplikacje, na Cardano 62 na razie. Ale Cardano już ruszyło i może coś się będzie ciekawego w końcu działo na tym Cardano, bo wszyscy czekali, czekali na tę aplikację, w końcu coś ruszyło.
No i dobrze, niech rusza. Żeby poszło do góry. A i ten Doki, co już mówiłem wczoraj. No i tyle dzisiaj na takie krótkie trochę informacje. Nie widziałem tam żadnych jakichś jeszcze specjalnych. Jest masa w sumie airdropów, ale też różne są dziwne i ciężko wyczaić. Przypominam, że ten Aqua, co za trzymanie Stellara, chyba do 15 trzeba mieć na portfelu. Ja już tutaj dawałem wcześniej info. To jak ktoś chce na tego takiego stake dropa się załapać. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!